No to, co nam ostatnie dwa dni prezentuje niebo, to jest no coś niesamowitego. Obłoki srebrzyste o godzinie trzeciej trzydzieści, prawie w zenicie. Na osiemdziesięciu stopniach może. No to jest nawet chyba jeszcze wyżej niż było w niedzielę. I nie wydają się gasnąć, tylko coraz, coraz dalej sięgają. Nad horyzontem już widać, że się robi czerwono. Za godzinkę wzejdzie słońce. I mamy piękny widok i Wenus skąpana w obłokach srebrzystych. No niezwykły widok. Ja się zasadziłem na kometę, żeby sobie poobserwować kometę. I oczywiście ona tutaj jest. Ale no to jest paradoks taki, że e, ciężko jest robić jej zdjęcie, dlatego że ona jest tak skąpana w obłokach srebrzystych, że w zasadzie no, no ginie gdzieś tam e, właśnie w ich blasku i za nimi. No niesamowite. Spróbujmy sobie ją tutaj podpatrzeć. Tylko musimy trochę wyostrzyć. O. Gdzieś ona tu jest, no proszę bardzo. Widać ją w tych zmarszczkach. W tych takich podłużnych, poziomych zmarszczkach. Taki świecący, świecący punkt to jest jądro komety. Ogon skierowany, znaczy warkocz skierowany do góry. No już praktycznie niewidoczny przez to, że już jest jasno. Niebo jest, jest już bardzo jasne. Ale widać sobie leci kometka przez obłoki srebrzyste. Jest teraz akurat między tymi falami, falami właśnie chmur mezosferycznych i akurat w tym takim obszarze ciemniejszym, gdzie, gdzie jest ją widać. A tu mamy zwykłe chmury. No pięknie to wygląda. No, tutaj jest Kapella, czyli najjaśniejsza gwiazda w konstelacji Woźnicy. Też pięknie to wygląda. Z tymi właśnie zmarszczkami w obłokach srebrzystych. A tutaj jeszcze szybko musimy przejechać i mamy Wenus.
którą teraz widać yy, rano. Też pięknie, wcześniej było widać jeszcze na ciemniejszym tle nieba. Te obłoki troszeczkę były tam jaśniejsze i Wenus właśnie w, gdzieś tam skąpana w tych obłokach. Teraz też zresztą jest fajnie, można nawet troszeczkę poprawić warunki ekspozycji i będzie bardziej szczegóły widać. Genialne dzisiaj jest niebo, naprawdę. I w zasadzie no jest nie, niezłe szczęście, bo tutaj chmury idą i w zasadzie no zaraz będzie chyba e, kometa zasłonięta przez chmury. Gdzie my jesteśmy teraz? Tu jesteśmy. No to są te zmarszczki, już kometę widać jest w jednej z tych zmarszczek, już jest ją słabo widać. Troszeczkę, bo, bo się schowała. A tak to wygląda w szerszym kadrze. O, tak jest ostrzej. No pięknie, pięknie. A jednak są w zenicie. No takich srebrzaków to ja jeszcze nie widziałem w życiu. W samym zenicie są, proszę bardzo. To jest z telefonu robione, więc tutaj już nie powalczymy za bardzo, ale to jest za zenitem, to jest może już parę stopni w stronę południa. W Krakowie. O, a tam Mars świeci. Wysoko na niebie. Fajne są te pasy. I znowu mamy tutaj Wenus. A tu już chmury przyszły i już zasłoniły kom-, no prawie zasłoniły kometę. Wow, a mamy godzinę teraz trzecia czterdzieści pięć, już godzinę przed wschodem słońca jest. I one się rozlały po prostu na całe niebo. A pamiętam, że w niedzielę, jak o tej porze jeszcze e, oglądałem kometę, to w zasadzie po obłokach nie było śladu. A teraz szaleją, dosłownie szaleją. Szkoda, że nie mogę lustrzanką zrobić zdjęcia tutaj w górę, bo fajne są te pasy. No, wygląda jak zorza polarna prawie.
No grubo, powiem wam, grubo. Teraz się zepsuje pogoda na parę dni, ale to, co było w niedzielę i dzisiaj, to no myślę, że na długo wystarczy.